Witajcie, moi drodzy, temat, do którego będę bardzo często powracał. Zrobię też serię vlogów, jeśli chodzi o Boga. Ok, mamy więc katolicko-protestanckiego Boga w trzech osobach, tak? W osobie Boga Ojca, Syna i Ducha Świętego. Mamy też nauki chrześcijańskie, gdzie Bóg jest tylko jeden. No i to jest bardzo ciekawa rzecz, bo całe Słowo Boże mówi nam o jednym Bogu. Często protestanci mówią, że ty tego nie rozumiesz, bo to jest z Bogiem, z Jezusem, z Duchem Świętym, to jest tak jak z wodą, powiedzmy, i powiedzmy, że Bóg Ojciec jest tą wodą, a przykładowo Syn Jezus jest lodem, a Duch Święty jest parą. No i to jest wciąż ta jedna woda, tylko w trzech stanach. No i bardzo ciekawa teoria, tylko że zmyślona przez nich, nie biblijna. I gdyby tak rzeczywiście było, to zastanów się w bardzo prosty sposób. Jeżeli by tak było, że Bóg by był w trzech postaciach i powiedzmy na przykład byłby duchem, jak Słowo Boże mówi, że Bóg jest duchem. Druga jego postać to byłaby cielesna postać. No i trzecia, powiedzmy, jako jego moc, postać wiatru, tak? Ale jeżeli, tak jak mówimy o tej wodzie i tym lodzie i tej parze, to wciąż mówilibyśmy, że to jest ta woda, czyli to jest ten Bóg. Czyli nie, że Bóg Jahwe i JHWH, czy Jehowa jako Ojciec, Syn jako Jezus Chrystus, no i ta trzecia osoba, chociaż to nie imię, ale wielu tak twierdzi, Duch Święty, dlatego piszą z dużej litery, że to imię tej trzeciej osoby boskiej, Duch Święty. A więc czy rozumiemy, że mamy tutaj skierowane trzy osoby, a nie jedną, w trzech postaciach? Gdyby rzeczywiście tak było, cała Biblia stawiałaby znak równości pomiędzy Ojcem, Synem a Duchem Świętym. Natomiast Jezus Chrystus bardzo, bardzo często mówił, że przyszedł na ziemię, by nie czynić swoją wolę, ale wolę swego Ojca. Gdy przed śmiercią ostatni raz w ogrodzie prosił swego Ojca, naszego Boga i Jego Boga, Jahwe i JHWH, prosił o to, by odsunął od Niego ten kielich, powiedział, ale nie moja wola, ale Twoja niech się dzieje. Marii Magdalenie już po swoim zmartwychwstaniu Jezus powiedział, że idę do Ojca mego i Ojca waszego, idę do Boga waszego i Boga mojego. Jezus umierał na krzyżu, mówił do Ojca, w Twoje ręce oddaję swego ducha. I tak możemy mnożyć te przykłady, chociażby modlitwę arcykapłańską gdzie Chrystus prosi swego Ojca o to, by trzymał w opiece Jego sług, Jego uczni, Jego naśladowców, tak? Czy mamy tutaj znak równości? Dlaczego Chrystus zawsze oddaje cześć Bogu? Dlaczego zawsze wskazuje uwagę na Niego? Oczywiście nigdzie nie spotkasz się, to kolejna rzecz, z tym, by Jezus Chrystus oddawał i tak samo mówił do Ducha Świętego, że spełnia wolę Ojca i Ducha Świętego, że coś tam, coś tam, nigdy nie wskazywał na Ducha Świętego jako Boga. I tutaj się wielu oczywiście sprzeciwia, że przecież Biblia nazywa Jezusa Bogiem, chociażby w Ewangelii Jana 1:1, czy też Izajasza 9 rozdział, 5-6 werset. Jezus ma jeden z tytułów Bóg mocny. No i to są oczywiście dowody. Nie, to nie są żadne dowody, dlatego że gdybym przeczytał o każdej osobie, która jest nazywana w Słowie Bożym Bogiem, to bym musiał zarówno tak nazwać niektórych ludzi, jak i aniołów, a w tym, uwaga, szatana, tak? Bo jak nam Biblia nazywa szatana? No, nazywa go Bogiem tego świata. A więc szatan jest nazwany w Biblii Bogiem tego świata. Czy to oznacza, że szatan, diabeł jest rzeczywiście tym Bogiem? Może jest czwartą postacią tego Boga, czyli jest Bóg Ojciec, Syn, Duch Święty i szatan, który się po prostu, nie wiem, sprzeciwił sam sobie i stał się zły. No oczywiście o co tutaj chodzi? No nie chodzi tutaj o znaczenie egzystencjonalne słowa Bóg. Bo jeśli chodzi o znaczenie egzystencjonalne, to Bóg jest tylko jeden. I nie jest nim ani Jezus Chrystus, nie jest nim ani Duch Święty, ani nie jest nim szatan, ani nie są ludzie, ani aniołowie, tylko jest nim Bóg JHWH, Bóg Jahwe czy Bóg Jehowa, jak wolisz. To jest jeden, jedyny Bóg. To jest ten Bóg, któremu dawał cześć cały Izrael, znali go jako jeden Bóg pod tym imieniem JHWH. I to jest postać jedyna w całym wszechświecie, która jest od zawsze, na zawsze, wieczna, nieśmiertelna. Jest nim Bóg Ojciec. Z Niego wszystko pochodzi, włącznie z Jego Synem Jezusem Chrystusem. Co więc robić z tym, że Biblia nazywa Jezusa Bogiem, że Biblia nazywa diabła, szatana Bogiem tego świata i ludzi w pewnym znaczeniu? No właśnie, chodzi tutaj o pewne znaczenie, a nie znaczenie egzystencjonalne, czyli postać Bożą. Chodzi tutaj o władzę. Chodzi tutaj o władzę. Szatan ma, jak Słowo Boże mówi nam, Że cały świat leży w mocy złego, czyli szatana diabła. To jest właśnie to. Ma szatan władzę nad tym światem, kreując wszystko to, co jest nieboże, co zabronił Bóg, co Bóg nazywa grzechem, czym jest rozwiązłość seksualna, kłamstwo, materializm, samolubstwo, morderstwa i tak dalej, i tak dalej, tak? A więc idąc za wzorem Boga tego świata, ktoś może mówić, że jest daleki od Niego, ale jeżeli postępuje w ten sposób, jego Bogiem staje się szatan. Ale nie jest to Bóg, który stworzył wszystko, nie jest to Bóg, który żyje od zawsze, ale ma moc nad tym światem, podlegają mu wszystkie narody. My możemy go więc wybrać jako naszego Boga. Tak, jeżeli jesteśmy mu posłuszni, czyli żyjemy przeciwko prawu jedynego prawdziwego Boga, którym jest Jahwe czy JHWH. A więc znaczenie Bóg, jeżeli chodzi o egzystencjonalne jeszcze raz znaczenie, jest tylko jeden Bóg, JHWH Jahwe. Jeśli chodzi o funkcjonalną nazwę Bóg, to Bogiem Słowo Boże zarówno nazywa szatana, ludzi, aniołów i oczywiście Jezusa Chrystusa. Dlatego, że jak Chrystus powiedział, dano mi wszelką władzę. No i teraz to, od kogo otrzymał tą władzę Jezus Chrystus, czy otrzyma w przyszłości podczas tysiącletniego Królestwa Mesjańskiego, czyli Chrystusowego. No oczywiście od Boga Ojca, od Boga Jahwe, Boga JHWH. I co nam mówi na przykład 1 Koryntian 15 rozdział? No mówi nam o tym, że w pewnym momencie Jezus odda, uwaga, odda wszelką władzę Bogu, by to Bóg był wszystkim we wszystkich. Jeżeli mamy znak równości pomiędzy Ojcem, Synem i Duchem Świętym, to o czym tutaj czytamy? Paweł również mówi, że Bóg podporządkował wszystko Synowi. Ale jeżeli mówimy o tym, że podporządkował mu wszystko, to za wyjątkiem tego, który mu wszystko podporządkował, tak? Czyli za wyjątkiem Boga. A jeżeli ktoś się bardzo upiera przy Trójcy, to gdzie macie znak równości w tych wszystkich wersetach? Dlaczego nie mówi się tam zawsze o Ojcu, Synu, Duchu Świętym? Na przykład cytujecie właśnie Ewangelia Jana 1:1. Na początku było Słowo i Słowo było u Boga i Słowo było Bogiem. Słowo jako Jezus Chrystus. Gdzie jest tutaj Duch Święty? Nie ma żadnej mowy o Trójcy. Izajasza 9:5-6. Bóg mocny w stosunku do Chrystusa Jezusa. Już powiedzieliśmy sobie, co oznacza, jaka jest różnica pomiędzy Bogiem egzystencjonalnym a Bogiem, jeśli chodzi o funkcjonalność, tak, ale nie ma żadnego Trójcy. Na przykład w Ewangelii Jana 17:3 czytamy, że to jest życie wieczne. Poznawanie jedynego, uwaga, jedynego prawdziwego Boga Oraz tego, którego wysłał, Jezusa Chrystusa. Więc mamy prawdę, że życie wieczne jest zależne od oddawania czci jedynemu prawdziwemu Bogu. Jest to Bóg Ojciec, Jahwe, JHWH, Jehowa, jak wolisz. Oraz uznanie Jezusa Chrystusa jako Jego Syna, jako Mesjasza, tego, który zgładził grzech świata, Jezusa Chrystusa. To jest bardzo z sobą powiązane. W innych słowach czytamy, że kto nie ma Syna, ten nie ma i Ojca, tak? Także to nie oznacza tutaj, że tu się stawia znak równości pomiędzy Bogiem, w sensie Ojca, a Jezusa Chrystusa. Ale właśnie, gdzie w tym życiu wiecznym 17:3 jest powiedziane, że to jest życie wieczne, poznawanie Ciebie, jedynego prawdziwego Boga oraz tego, którego posłałeś, Jezusa Chrystusa. A gdzie jest wasz Duch Święty? <laughs> Jeżeli od tego ma zależeć życie wieczne, gdzie jest Duch Święty? Dlaczego czytamy w Księdze Objawienia o tronie Boga i Baranka? No to rozumiemy, że tron Boga to Bóg Ojciec, Jahwe, JHWH. Baranek to oczywiście Jezus Chrystus. A gdzie Duch Święty? A więc widzimy, że jak chcecie już skreować jakąś teorię, to musicie skreować dwójcę. Natomiast oczywiście są też takie wierzenia, ludzie, którzy wierzą w dwie osoby boskie, równając je, no ale Biblia absolutnie temu zaprzecza. Jeszcze raz, Chrystus odda wszelką władzę w przyszłości po Królestwie Mesjańskim Ojcu, Bogu, by to Bóg był wszystkim we wszystkich. Czy to nie jest proste? A ilekroć mówimy katolikom, że nie mogą modlić się do Maryi, nie mogą przez nią składać modlitw do Boga, dlatego że cytujemy im piękny werset biblijny, że jest tylko jeden pośrednik, tak, pomiędzy Bogiem a ludźmi, jest nim Jezus Chrystus. Jeżeli Jezus Chrystus jest pośrednikiem pomiędzy Bogiem a ludźmi, jak sam może być Bogiem? Więc pomyślmy troszeczkę nad tym, co mówi Słowo Boże. Jezus Chrystus zawsze wywyższał i mówił na ziemi, że spełnia wolę Jego Ojca. I to wcale nie znaczy, że to się zmieniło w niebie. Bo jeszcze raz, Syn odda w przyszłości po tysiącletnim Królestwie Mesjańskim całą władzę Bogu. Bo to Bóg był wszystkim we wszystkich. Więc nic się nie zmienia. Cały czas tą władzę, którą ma Chrystus, dzierży poprzez Ojca i tą władzę mu odda, czyli jest ona tymczasowa. Jezus Chrystus, jeśli chcesz, jest Bogiem, ale nie mówmy, że jest Bogiem, bo jest to bardzo mylące, bo jest On Bogiem jedynie w sensie funkcjonalnym, czyli posiadający władzę, przed którym wszyscy będą odpowiadać.
Okay? Jednak nie czyni to go Bogiem egzystencjonalnym. Jezus Chrystus nie istniał od zawsze, ale ma swój początek. Wielu też mówi, no tak, ale Chrystus wyszedł z Ojca. Co to znaczy, że Chrystus wyszedł z Ojca? Jeszcze raz, gdyby wyszedł z Ojca, to by był wciąż Ojcem, a nie byłby synem, który się modli do Ojca i mówi, że Jego wolę spełnia, albo by oddał całą władzę Ojcu, bo to jest cały czas ten sam jeden Bóg. Gdyby Biblia chciała nam powiedzieć, że jest Bóg w trzech postaciach, tak by mówiła, że jest w trzech postaciach, a nie nazywałaby innymi imionami tych trzech postaci, nie mówiłaby, że ktoś jest podporządkowany komuś tam wśród tych trzech postaci, bo to jest wszystko ta jedna i ta sama postać. Takie myśli do przemyślenia.